Szczęść Boże w woli Bożej. Przyjdź, wolo Boża, przyjdź, dobry Jezu, zabierz moje myśli, mój umysł, moje serce, moją pamięć. Kieruj każdym słowem, aby każde pochodziło od Ciebie. Na ostatnim spotkaniu mówiliśmy o uwolnieniu. Po tym, jak Pan Jezus Luizę uwalnia od świata zewnętrznego, uwalnia, oczyszcza od świata materialnego, od tego, co myślą o niej ludzie, mówią, od jej trosk o rodzinę, dla nas tu od świata zewnętrznego, tego, co będziemy jeść. Wszystkie te takie codzienne sprawy, które oczywiście ważne są, wiele należy do naszych obowiązków, ale mamy tutaj też bardzo wiele zaufać, bo jeżeli chcemy żyć w woli Bożej, to wola Boża przejmuje niejako odpowiedzialność za te wszystkie ważne sprawy, co nie znaczy, że możemy zrezygnować już ze swojego myślenia i starać się rozróżnić teraz w takiej czy innej sytuacji, czego Bóg pragnie, czy też zaniechać obowiązki. Niemniej jednak to uwalnianie się od świata zewnętrznego, od spraw materialnych, przywiązania do jedzenia i tak dalej, to jest zadanie na całe nasze życie. To, co jednak jest najważniejsze, to uwolnienie wewnętrzne, oderwanie wewnętrzne od własnego ja. Jezus w tomie pierwszym mówi do Luizy takie słowa. Teraz jesteśmy sami. Nikt nie może nam przeszkodzić. Czy nie jesteś teraz szczęśliwsza niż wcześniej, kiedy musiałaś jedną za drugą osobę zadowolić? Widzisz, łatwiej jest zadowolić tylko jedną osobę, Jezusa. Musisz sobie wyobrazić, jakbyśmy byli sami na świecie. Mówiąc jeszcze pokrótce, Jezus chce uczynić Luizę i każdego z nas doskonałym obrazem samego siebie. To nasze ja musi się wykruszać, maleć. Musimy sobie uświadamiać coraz bardziej swoją nicość, aby Jezus mógł wzrastać. Potrzebna tutaj jest pokora, to jest taki bardzo ważny fundament. I tu Jezus też mówi daje ważne wskazówki. Słuchaj, abym mógł wlać moje łaski w twoje serce, chcę, abyś zrozumiała, że sama z siebie nie jesteś w stanie nic uczynić. Wystrzegam się tych dusz, które przypisują sobie to, co czynią, a przez to chcą dopuścić się tak wielkiej grabieży moich łask.
Natomiast wobec tych, które znają samych siebie, jestem hojny i wylewam na nie moje łaski strumieniami, wiedząc dobrze, że nic sobie nie przypisują. Chodzi o to, abyśmy zrozumieli, że niczego sami z siebie nie możemy zrobić. Jest to proces, który Pan Jezus mówi w jednym z tomów w słowach: daj mi swoją wolę, a ja uczynię wszystko, a ja się wszystkim zajmę. Chcę, aby Luiza czuła się jak takie dziecko w pieluszkach, które nie może zrobić kroku, ruchu bez pomocy i wszystkiego oczekuje od matki, wszystkiego oczekuje od Jezusa. Wszelkie dobro pochodzi od Boga. To jest bardzo ważne, aby sobie uświadomić. I jest też to powód, aby za wszystko dziękować. Możemy dziękować za każde dobro, które uczyniliśmy. To widzimy, spostrzegamy jako coś normalnego, tak jak słońce, że świeci na niebie, że pada deszcz, rosną rośliny, mamy pokarm. To jest dla nas takie naturalne. I nie zdajemy sobie może w większości sprawy z tego, jak wielka to łaska i dobro, które płynie od Boga. I tak za wszystko dziękując, dziękujemy też za te dobra nasze wewnętrzne, za cierpliwość. Dziękuję Ci, Jezu, że dziś mogłam być cierpliwa, zniosłam męża, żonę, dzieci. Spokojnie zniosłam krytykę, spokojnie. Dziękczynienie to bardzo ważny klucz do życia w woli Bożej. Jeżeli chcemy otrzymywać strumienie łask, to musimy sobie uświadomić, że wszelkie dobro od Boga pochodzi i za wszystko dziękować. Najłatwiejszym sposobem do odnalezienia Jezusa jest zejście w głąb swojej nicości, bo to na fundamentach naszej nicości Jezus chce kształtować wolę Bożą w nas, swoje własne życie. Luiza spostrzega, że wszystko, co w niej zbudował Jezus, opiera się na fundamentach jej nicości. Bóg działa tylko w nicości. Jezus mówi, tom 3, 3 sierpień 1900 rok. Fundamenty zbudowane nad nicością oznaczają, że boska ręka działa tam, gdzie jest nicość i nigdy nie miesza swoich dzieł z dziełami materialnymi. Mury bez otworów dookoła oznaczają, że dusza nie może mieć żadnej łączności z rzeczami ziemskimi, także nie ma niebezpieczeństwa przeniknięcia nawet odrobiny kurzu, ponieważ wszystko jest dobrze zamurowane. Jedyne połączenie, na jakie pozwalają te mury, to połączenie z niebem, to znaczy z nicości do nieba, z nieba do nicości, do niczego. Takie jest znaczenie otworu w sklepieniu.
Dusza nie może mieć żadnego związku z tym, co ziemskie, nie może się dostosowywać do ducha tego świata. To, co w świecie jest wielkie, to dla Boga jest nic. To, co dla Boga jest wielkie, świat tego nie ceni, gardzi tym. Małość, poleganie na Bogu, tego duch tego świata nie toleruje. Ale jednak my, jeżeli nie chcemy, aby te mury naszego budynku wznoszonego do nieba, który nas chroni, który kształtuje w nas życie woli Bożej, żeby one nie runęły, to jest ważne, abyśmy się właśnie nie dostosowywali do standardów tego świata. Niemniej jednak nie znaczy, że mamy iść do zakonu, żeby żyć w woli Bożej. Serce Pana Jezusa jest zakonem i w nim mieszkają wszyscy ludzie. Nie mamy zacząć żyć jak pustelnicy. Każdy w swoim powołaniu ma kierować się rozumem. Kto jeszcze jakoś nie odkrył swojego powołania, może go szukać, czego wola Boża od niego pragnie. Ale tam, gdzie są już rodziny, to wiadomo, że ojciec rodziny, matka muszą się troszczyć o różne materialne potrzeby, może budowę domu, bo tego rodzina potrzebuje, bo to jest ważne. Ale tutaj uczymy się też iść z wolą Bożą. Wola Boża zatroszczy się o wszystko, swoje ścieżki umie utorować dla swoich dzieci i we wszystkim pomóc, czego dla nas pragnie. Przejdźmy dalej do tomu 12 z 14 czerwca 1917 roku. Jezus mówi: im bardziej dusza wyzbywa się siebie, tym bardziej ja ją przyoblekam w siebie. Im bardziej wierzy, że nic nie może zrobić, tym bardziej ja działam w niej i wykonuję wszystko. Tak więc im bardziej dusza odrywa się od siebie, tym bardziej rzeczywiście Jezus i uświadamia sobie, że sama z siebie nic nie może, tym bardziej Jezus działa w duszy. Luiza w pewnym momencie musi do każdego oddechu przyzywać Jezusa, bo czuje, że bez Niego nie może oddychać. Ona zaszła bardzo daleko. To już bardzo daleki rozwój.
No a my, jak to właśnie wszystko otrzymać? Jak to robi Jezus w nas? Jezus, tom 14, z 3 marca 1922 roku. Jezus porównuje swoją pracę do pracy rolnika. Niebiański rolnik dokonuje swojego zasiewu. Zaczyna pracować nad ziemią. Ta ziemia to nasze słabości, słabości naszej duszy. Bóg nie ma tej ziemi. Potrzebuje naszej tej ziemi, naszej słabości. Zasiewa na tej ziemi słowo swoje, robi bruzdę w ziemi. Bruzda to jest poszerzenie naszego umysłu, ta otwartość naszego umysłu, chłonność i też to pragnienie, które mamy, aby żyć w woli Bożej. Bóg uzdalnia nas do tego właśnie, tworząc tą bruzdę, bruzdę w naszym umyśle niejako. Zasiewa w niej ziarno, a następnie przykrywa je ziemią, aby było chronione i miało czas na wykiełkowanie. Rolnik uważa, aby nie nałożyć na nie zbyt dużo ziemi, aby nie zadusić nasion. W duszy Jezus robi bruzdy, poszerzając otwartość, chłonność umysłu. Następnie sieje swoje słowo, przykrywa je ziemią, która jest pokorą, nicością, wyniszczeniem duszy i jakąś małą słabością duszy czy nędzą. My się tą naszą słabością, nędzą nie mamy przejmować. Niepotrzebne są wielkie rachunki sumienia, no chyba że ktoś potrzebuje jeszcze rachunku z całego życia, jest gdzieś w swoich początkach nawrócenia, no to taka rzecz może być konieczna, czy też zawierzenie według Ludwika de Montfort, tam też jest pogłębienie bardzo ważnych tematów, a potem oczywiście lekcje Matki Bożej są nieuniknionym dobrem do życia w woli Bożej. Wróćmy dalej do naszej pokory, nicości, wyniszczenia duszy. Kiedy tej ziemi, kiedy nie zajmujemy się zbytnio swoimi słabościami, to ten klimat do wzrostu słowa jest idealny. Natomiast kiedy tej ziemi jest za dużo, a my robimy to sami, rozmyślając o swoich słabościach, biadoląc nad sobą, to stajemy się taką ziemią, która obciąża to słowo. Dusza odczuwa swoją nędzę, swoje słabości, nicość i smuci się z tego powodu. Być może dawniej, no niewątpliwie właśnie myślano, że to trzeba się tak biczować przed Bogiem, narzekać na tą swoją nędzę i słabość i że to dobre tak jest.
W jakimś stopniu pewnie to i było dobre, uniżenie się i też jest nadal, ale to nie musi być, nie może być tego zbyt wiele. Co już oddane Bogu na spowiedzi, to już też do tego nie wracamy. Dusza myśli o tym tak dużo, że traci czas, a nieprzyjaciel wykorzystuje to. Wprowadza ją w niepokój, nieufność i zniechęcenie. Tak wiele dusz pozwala, aby na boskie ziarno spadło dużo ziemi. Jeśli nie będziecie pokutować i nie staniecie się jak dzieci. Jak to czynią dzieci, jak się coś stanie? Pełne zaufania biegną do matki, do ojca, wiedząc, ufając, że otrzymają pomoc. Jak dobrzy rodzice troszczą się o swoje małe dzieci. Ciągle patrzą, czy im czegoś nie brakuje, dlaczego płaczą, co im trzeba. Dlatego, kto żyje w woli Bożej i ją czyni, nie ma żadnego niebezpieczeństwa. W takiej duszy Jezus często nie znajduje nawet pokory, lecz jedynie czystą nicość. Tam nie ma możliwości zgromadzenia dużej ilości ziemi. Jezus może więc tylko nałożyć bardzo cienką warstwę na ziarno, a słońce woli Bożej je zapłodni i szybko przyniesie owoc obfity. Dlatego też Jezus tak często wraca do Luizy, bo ona szybko przynosi owoce. Dalej o działaniu Jezusa w nas w tomie 30 z 8 maja 1932 roku. Uświadamianie sobie własnej nicości i to powinniśmy się ćwiczyć w tym w ciągu dnia. Jestem niczym. Może właśnie wtedy, kiedy przyłapuję się nad tym, że jestem pyszna. Jestem niczym. A może wtedy, kiedy za dużo biadolę nad sobą. Jestem nicością i nie warto się nad sobą zatrzymywać. No to, Panie Jezu, niech Cię nie dziwi, że znowu upadłam, że znowu mi nie wyszło. To tylko świadczy o tym, jak bardzo potrzebuję Ciebie. Dusza odczuwa prawdziwe życie w sobie i na nowo dopiero wtedy, gdy wejdzie do woli Bożej. Przyjdź, wola Boża. Wola Boża pozwala duszy rozpoznać swoją nicość i jako nicość odczuwa ona najwyższą potrzebę wszystkiego. To właśnie jest działanie woli Bożej. Gdy tylko rozpoznaje siebie jako nic, wszystko, czyli wola Boża, wypełnia ją sobą. W ten sposób nicość odczuwa prawdziwe życie i styka się z prawdziwą świętością, dobrocią, mocą i miłością Boga. Dusza odczuwa ogromną potrzebę życia Bożego, ponieważ bez niego czuje się tak, jakby nie miała życia.
I tu są te dwa piękne teksty do naszych medytacji. Bo my oczywiście chcielibyśmy być perfekt przed Bogiem. No ale niestety prawda tutaj się okazuje zupełnie inna. Ten idealny klimat to nicość. Taka spokojna nicość. Często się nam przydarza, tak jak i apostołom w łodzi, burza na morzu, że ogarnia nas lęk, chociaż Jezus jest z nami. Wola Boża trzyma nas w sobie. Więc przywołujmy Jego imię, wolę Bożą, uświadamiajmy sobie naszą nicość, aby On nas mógł skryć w swoim sercu, w swoich ramionach. Albo innym razem bardzo piękny też przykład z Ewangelii ze świętym Piotrem, który widzi, jak Jezus kroczy po morzu i on też chce tak. Ale w momencie, kiedy zaczyna analizować sytuację, szturm, głęboka woda, a on nie umie pływać, lęk ogarnia go i już nie patrzy na Jezusa, ale na niebezpieczeństwo i ono nim zawładnie. Przejdźmy do tekstów, więc medytacji, żeby one były ziarnem, które w nas mocno się zakotwiczy i połóżmy tylko niewielką ziemię naszej pokory, naszej nicości, żeby wola Boża mogła przykryć to słowo, aby ono wzrastało w cieple woli Bożej.